Siemano, witam wszystkich. Słuchajcie, piętnastego listopada i było fajnie i się skończyło. Dzisiaj taki dzionek e, zachmurzony dosyć mocno, ale jest troszeczkę tego światła rozproszonego. Dlatego taka ciekawostka, dużo osób pyta właśnie te kąty, nie kąty, jak dzisiaj e, się spisują moje instalacje, czy kąt ma jakiś wpływ też na produkcję. Dlatego w dyspozycji mamy tutaj południowy wschód, kąt pięćdziesiąt pięć stopni. Południowy wschód, kąt prosty, <laughs> że tak powiem, dziewięćdziesiąt stopni. To takie fajne porównanie, bo tu jest ta sama technologia paneli, tu i tu. E, tutaj mamy południowy wschód, tam jest południowy zachód, jeszcze dwa panele, tutaj są trzy panele. Trackery też, jak widzicie, jeśli są trackery w tym kierunku, to znaczy, że gdzieś tam jest słońce. Także czterdzieści stopni panele dziewięcioletnie, czterdzieści stopni panele teraz dwutysięczny rok, jakoś tak, nie? Czteroletnie, jakoś tak wychodzi, coś, coś koło tego. Pięcioletnie, tam bifacjalne, tutaj monofacjalne i jeszcze, jeszcze z tamtej strony jest, ale tamta instalacja to tak bym nie liczył, a z drugiej strony można też policzyć, bo ona jest południowy zachód, nie? Tylko że przy takim świetle rozproszonym, powiem wam, może to robi jakąś różnicę. Zobaczmy, tak z ciekawości. Wejdziemy po kolei. Słuchajcie, po kolei ciemno tutaj świecimy. O, się zrobiło jaśniej. Dobra, pierwsza. <clears throat> Południowy wschód, pięćdziesiąt pięć stopni kąt, trzy, sześć kilowatów pika instalacja daje nam sto dziewięćdziesiąt watów, tak? Tak, sto dziewięćdziesiąt watów nam daje. Także szału nie ma. Zaraz to spiszę na kartkę. Druga i trzecia. Tutaj mamy solar trackery i musimy to podzielić. I tak, już moment, który jest który, bo mi się kurde już, powiem wam, zapomniało. Już moment, muszę <laughs> zobaczyć na M P P T z tego wszystkiego. Który jest który? Bo nie pamiętam. Kurde, zapomniałem. A, po napięciach szybciej dojdę. Dobra, to jest piątka, to jest trzy osiem pięć. Już za dużo mam tego wszystkiego i mi się miesza. trzy osiem pięć kilowata, południowy wschód, kąt czterdzieści stopni, sto trzydzieści dwa waty. pięć kilowatowa, południowy wschód. To i mała przerwa, ktoś mnie wołał. pięć kilowatowa, południowy wschód, dwieście pięćdziesiąt. No to tak, tak sobie to skacze, słuchajcie, mniej więcej. Idziemy teraz ściana, stodoła, dalej południowy wschód, kąt dziewięćdziesiąt stopni.
Na bifacjalu, ale tu bifacjal nie ma znaczenia, bo i tak jest na ścianie zamontowany. Znaczy przy świecącym słońcu ma, powiem wam, ma. Jednak robi robotę. Światełko. O, i tutaj nam leci, słuchajcie, dziewięćdziesiąt watów. Tak? osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt watów nam leci z tej instalacji. No i tu mamy południowy wschód, południowy zachód, czyli trzy na południowy wschód, na, na południowy zachód dwa panele. Tu jest dwa kilowatogodziny, ale mówię, no właśnie to kierunki inne. Ale daje nam to <laughs> na równo czterdzieści trzy waty. Falownik pobiera czterdzieści trzy waty na własną pracę i czterdzieści trzy waty mu leci z fotowoltaiki. Także, bo on jest wyłączony z sieci, jak widzicie. Nie ma potrzeby, żeby jeszcze dodatkowo pracował. No i południowy zachód. Tutaj dwa kilowatogodziny podwieszone, słuchajcie, pod tym, pod dachem daje nam czterdzieści trzy waty. No, a coś podobne, takie światło to rozproszone łapie. Mm. Tak. O, to te, te łapą z rozproszenia. Tu też jest bifacjal. Tu jest bifacjal, a tu jest do tego południowego zachodu. Właśnie ta druga część, także tak sobie to po prostu w powietrzu coś tam łapie, jakieś promieniowanie i tyle. No i tutaj, że tak powiem, szału niestety nie ma. Także mówię, te na razie sobie latają tylko na swoim, nie ma potrzeby sieci do nich włączać, ja ich traktuję jako ładowarki. A ja wam coś ciekawego pokażę jeszcze, tylko światełko zaświecimy. O. Zobaczcie tutaj, jakie moja małżonka fajne sobie rzeczy robi. I to będzie do sprzedania, powiem wam. Tutaj sobie takie, o, tematy robi świąteczne. To jest wszystko wycinane tutaj na miejscu laserem. Takie różne. Takie szopki. Szopki, powiem wam, z bajerem. To nie byle co. Słuchajcie. Pstryk, to się włącza. O, ja zaraz zepsuję. Gdzie ten włącznik jest? Kurde, nie wiem, ja się nie, ja się nie znam na tym, powiem wam. Góry czy na dół? Tu nie wiem, to drugi był jakiś inny. No, musi się to jakoś włączać. A, od spodu jest guzik. Kurde, ja to zaraz bym zepsuł. O. Są różne opcje. <laughs> To od spodu jest guziczek. O, wolniej. O. Elegancko. Ciekawe, czy mi przez tą muzykę ty w tle monetyzację wywali. A że jestem ciekaw. I takie fajne, to się bierze, wcina z takich różnych i się składa. Także królestwo. Różne inne takie rzeczy do wycinania, jak ktoś by chciał, słuchajcie. Także fajne tematy, fajne.
Są do tego też jakieś... Się ogólnie profesjonalnie, powiem wam, przygotowała moja małżonka, bo i tam naklejki ma, że z jakiej to klejów robione i innych rzeczy. Więc się nie takie proste wziąć i coś gdzieś sprzedać, bo nawet mówię, w działalności niezarejestrowanej, bo kurde, walą z każdej strony e, różnymi e, wymysłami. To nieskończone, o takie właśnie też tutaj ledy mają być powstawiane, także nie, super. Powiem wam, bardzo fajne tematy. A ja co? Ja idę mm, spisać to na kartkę, e, poopisywać, która instalacja jest która, co dzieje, jak i zobaczymy procentowo. Ja się tutaj szału nie spodziewam, ale czemu nie? Trzeba sprawdzić i nawet taki temat. No i mamy tą ścianę płaczu, że tak powiem, bo chwały to na pewno nie jest. Lecimy po kolei. trzy przecinek sześć kilowata południowy wschód, kąt pięćdziesiąt pięć stopni. E, panele dwa tysiące, dwutysięczny rok, produkcja, ja liczę produkcja paneli sto dziewięćdziesiąt watów, to jest pięć procent produkcji. Później trzy przecinek osiem pięć kilowata, południowy wschód, kąt czterdzieści stopni, panele e, dwa tysiące szesnasty rok, sto trzydzieści dwa waty i mamy trzy i pół procent produkcja. Później dalej mamy pięć kilowatów, południowy wschód, kąt czterdzieści stopni, panele dwutysięczny rok i tak, dwutysięczny rok, a przepraszam, tutaj jest e, dwa tysiące dwudziesty trzeci, jakoś tak wychodzi produkcja paneli, dwa tysiące dwudziesty trzeci, tak, tak, to mają około dwóch lat. Mm, tu jest dwutysięczny rok i daje nam tutaj Solar Tracker na bifacjalu pięć i pół procent. Dalej ściana trzy dwa kilowata, kąt dziewięćdziesiąt stopni, daje nam dziewięćdziesiąt watów, to też panele dwa tysiące dwudziesty trzeci i to jest trzy procent produkcji. No i później te, że tak powiem, dodatkowe instalacje. Tutaj mamy panele też dwa tysiące dwudziesty trzeci, bo to jest jeden zestaw. Południowy wschód, południowy zachód dwa procent. Także ja to mówię, tych instalacji nie liczę do całości, bo są w innych kierunkach. No i tu panele najnowsze, nie? <laughs> Tyle co założone, też nam daje to dwa procent. I co nam pokazuje, słuchajcie, to ten obrazek. Ten obrazek nam pokazuje to, że im bardziej płaski kąt, tym lepiej to produkuje. czterdzieści stopni i tutaj mamy, e, znaczy pięćdziesiąt pięć stopni i czterdzieści stopni. E, pięćdziesiąt pięć stopni i czterdzieści stopni. Także tutaj kąty robią robotę, a później technologia, no jak widać, niestety tutaj ten sam kąt, ale już starsza technologia i nawet w takim rozproszonym świetle nie działa. No tak to, słuchajcie, wygląda. Także ja zawsze powtarzam, mnie kompletnie nie obchodzi, jak panele produkują w pochmurny dzień. Nie interesuje mnie to. Ja mogę nawet wtedy powyłączać falowniki, bo Czasem <laughs> będę do, bardziej do przodu jak do tyłu, <laughs> bo te panele nie narobią na falowniki. Mnie interesuje, kiedy świeci słońce, bo jak świeci słońce i mam w dobrą stronę ustawioną instalację, to taką produkcję z tych dwudziestu kilowatopików, co się teraz ubierało, to ja sobie tam w godzinę zrobię albo nawet i szybciej tak naprawdę, bo nie ma problemu wtedy, to idzie jak ta lala, a tutaj to takie o, takie o, dosłownie, takie o w powietrzu się tam coś kręci i coś się dzieje. Także tak to wygląda, nie ma co tu przeciągać. Lecimy z tematem dalej. Dziękuję za suby, lajki, kawy. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!